EUPHIRE kropka p l. Komunikacja.
W sytuacjach trudnych, kiedy dzieje się coś bardzo poważnego, kiedy w rodzinie pojawia się choroba, pojawia się śmierć, a język pełni bardzo ważną funkcję, ponieważ język w takich sytuacjach pokazuje, na ile dana osoba jest gotowa na przyjęcie prawdy. To znaczy język ma taką funkcję oswajania rzeczywistości. Bardzo częstą praktyką obserwowaną przez terapeutów, którzy diagnozują na przykład dzieci w obszarze autyzmu, zespołu, zespołu Aspergera czy um, innych um, e, no, nieprawidłowości związanych z e, dzieciakami, opowiadają mi takie sytuacje, że na przykład mówią do rodzica: pani, um, dziecko jest dzieckiem autystycznym e, i mama nie używa słowa autyzm bardzo długo. Mimo że w karcie jest napisany autyzm, mimo że właściwie nie ma żadnych wątpliwości, że dziecko ma, e, e, ma autyzm. Mama nie używa tego słowa. Dlaczego? Dlatego, że język pokazuje coś takiego, co się nazywa zgodą na ontyczne zaistnienie. To znaczy w momencie, kiedy mama użyje słowa moje dziecko ma autyzm, to trochę tak jakby mu, mu, mówiła, uznaje realność tego, co się dzieje. Bardzo często ludzie, kiedy na przykład doświadczyli jakichś traumatycznych przeżyć, również nie są w stanie o nich opowiadać, albo opowiadają na przykład ironią, żartem, nie dotykając istoty problemu, dlatego że wewnętrznie na tą istotę zgody nie mają. Nie mają zgody na to, że nie wiem, ktoś umiera, ktoś na przykład ma nowotwór, albo ktoś inny ma na przykład decyzję o tym, że będzie do końca życia jeździł na wózku. Czyli innymi słowy, język w takich krytycznych sytuacjach pokazuje, na ile mówiący ma zgodę albo tej zgody nie ma. To, tą prawidłowość też bardzo wyraźnie widać w przypadku osób uzależnionych. Bardzo często jest tak, że zgłaszają się na terapię osoby uzależnione, na przykład od alkoholu, i bardzo długo nie mówią o sobie magicznej formuły jestem alkoholikiem. Tak, tylko mówią, a piję od czasu do czasu, a wie pan doktor, to tak na weselu. Tak? Czyli rozmywają istotę problemu, że tak naprawdę są chorzy na chorobę alkoholową. Dlaczego rozmywają istotę problemu? Bo dopóki ją rozmywają, dopóki mówią, że piją tylko w święta i w imieniny wujka Kaska, to nie muszą wziąć za tą sytuację odpowiedzialności. W momencie, kiedy użyją konstrukcji tożsamościowej, jestem alkoholikiem, albo konstrukcji, em, która podpina ich problem pod, pod, pod kategorię chorób, czyli e, cierpię na chorobę alkoholową, Wówczas to jest taki moment graniczny, który mówi: biorę odpowiedzialność za to, co się dzieje i coś z tym robię, albo czegoś z tym nie robię. Ale nawet jeśli czegoś z tym nie robię, to biorę odpowiedzialność za to, że czegoś z tym nie robię. Czyli zobaczcie Państwo, ten język w tych sytuacjach ma tak naprawdę też taki, taki sygnał dla świata, na ile dana osoba jest gotowa zmierzyć się z problemem, na przykład z żałobą, z cierpieniem, z bezsilnością, a na ile będzie produkować sobie różnego typu mity językowe, na przykład konstrukcje agresywne zwalające odpowiedzialność, nie wiem, na zły świat, na złego Boga, na różne inne zewnętrzne sytuacje, nie wiem, środowisko zatrute, prawda? Dlatego, że dopóki się złościmy, czy na Boga, czy na świat, czy na zepsute, czy zatrute środowisko, nie musimy powiedzieć sobie, dobrze, jest tak i tak, a teraz pytanie, co ja z tym zrobię.
EUPHIRE kropka P L. Jeżeli chcesz być na bieżąco z kolejnymi filmami, śledź nas na Facebooku.